Dzień dobry, kochani. Dzisiaj żeśmy znowu złowili trochę rybek. Dzisiaj akurat się trafiło złowić 19 sztuczek. Ja się zabieram teraz do filetowania. Jak skończę filetowanie, to wam pokażę, ile wyjdzie mi tych filecików. Myślę, że jakieś może 700 gramów. Ale to za chwileczkę. No i kochani, chwila prawdy. Zobaczymy, czy mi się udało.
Ile mówiłeś, że ważą?
Ja mówiłem 700.
A,
O, 745 gramów rybek.
troszkę więcej.
Dwie paczuszki na dwa obiady.
Pięknie zapakowane. I mrozimy? Mrozimy.
I mrozimy, kochani, i wyciągamy paczuszkę rybek z poprzedniego połowu i robimy fajny przepis.
Tutaj, kochani, rybkę naszą wyjęłam, rozmroziłam, ale wzięłam dwie torebki. Tu jest prawie 1,5 kilograma. Dużo tego.
Będzie co jeść.
Ale troszkę sobie zjemy, a troszkę chcemy sobie zrobić do słoików w sosie pomidorowym, tak na potem. Także rybka odcieka z wody, z płynu, z wody. A tutaj mam dwie szklanki mąki, do której dodam dwie takie pełne łyżeczki soli. Za dużo nie daję. I biały pieprz. Tym razem tak, z pół łyżeczki białego pieprzu. I tym będziemy obtaczać naszą rybkę i smażyć. Także zejdzie mi to troszkę zaraz muszę to wszystko posmażyć. Tak. Troszkę rybki wrzucam do mąki. Obtaczamy, a tam już się nagrzewa patelnia, na którą muszę wlać oleju. Ja akurat dzisiaj smażę na rzepakowym, tak żeby pokryło dno. A niech się nagrzeje troszkę. Olej się nagrzewa, ale ja już pomału nakładam rybkę, bo to troszkę mi zajmie czasu.
A, już się smaży.
Tak, tak, już właśnie widzę. Będzie potrzeba, to zmniejszymy potem. Na razie smażymy w tej temperaturze.
Od razu pachnie rybka świetnie.
Także część sobie zjemy, a resztę sobie damy do słoiczków na zimę. Przyda nam się, bo też teraz te rybki łowimy sobie. Jest sezon, ale potem nie będzie.
No będą cały czas, można spod lodu łowić, ale my już za starzy na lód.
No ale my sobie zrobimy zapas. My sobie zapas zrobimy na zimę. No i teraz tak, wystarczy tyle. I smażymy na rumiano z obu stron. Fajnie, to się ładnie tak podrumienia, zaglądam. O, ja myślę, że tak. Przekręcamy, prawda?
Pięknie.
Więc około 2 minut z jednej strony, a z drugiej może troszkę krócej. O tak, ładnie podpieczemy.
2 minuty i minuta.
No zobaczymy, no tak, żeby była taka o złocista, taka właśnie podpieczona ładnie.
Pięknie. Tak.
O, pięknie. Auć. Tak się mogę złapać.
No i tak wszystkie trzeba posmażyć.
Także troszkę nam to zajmie czasu, ale będą pyszne. Rybka gotowa, wykładam na ręcznik papierowy, tak żeby sobie obciekła z tłuszczu. Tak ładnie wygląda, zobacz.
Ja zaraz złapię.
<laughs> No nie zaraz, ona musi przestygnąć chwilkę.
No chwileczkę, zaraz już i będę próbował.
Tak. No to jeszcze chwilkę.
Nasza ulubiona rybka.
Ale gotowa też.
Nazywa się bluegill.
Troszkę oleju.
Rybka z rodziny sunfish.
Tak się. No i wkładamy następne. I tak musimy wszystkie posmażyć.
Zawsze robimy fileciki, bo są smaczniejsze.
Takie niby małe, jest trochę pracy przy tym, ale o, warto, nie?
No, opłaca się pewnie.
Takie pyszne. Także kochani, posmażymy rybkę i za chwilkę się spotkamy. Ja kochani smażę drugą rybkę, teraz patelnię wyłączam, znaczy patelnię kuchenkę. Rybkę przekładam i teraz muszę po prostu umyć tą patelnię, bo ta mąka już się będzie tak paliła, że rybka nie będzie smaczna. Także 2 razy maksymalnie można smażyć. Zobaczcie, ta mąka już się zaczyna palić. Także ja teraz ją muszę po prostu wymienić.
No i znów mamy
Patelnię czystą, wlewamy świeży olej. Nie chcemy popalonej rybki.
Nie żałujcie oleju, rybka jest dużo smaczniejsza.
Tak. Tak, po dwóch właśnie smażeniach wymieniamy, bo tak jak się smaży długo, ale poczekamy w zasadzie, bo już jest, mogę nakładać.
Tak, tak.
Mówię, że jest dużo smaczniejsza, bo tak mąka się pali i później to niesmaczne i niezdrowe. No troszeczkę tą rybkę tu nakładam. I tak znowu smażymy dwie patelnie i wymieniamy olej. Znaczy myjemy patelnię i wymieniamy olej. No i kochani, rybka posmażona. Zobaczcie, mamy całą taką michę. A to jest tylko z naszych dwóch połowów, tak? W sumie byliśmy może półtorej, dwie godzinki tak maksymalnie łowimy.
No nie łowimy dłużej jak 2 godziny.
Tak, i to dwa połowy i zobaczcie, ile mamy pysznej, przepysznej rybki.
I nigdy nie łowimy więcej jak 15-16 rybek.
Tak, no i zobacz, ile tego mamy.
Bo kochani, zrobić te filety z 15 czy 16 rybek zajmuje mi godzinkę.
A potem smażenie tego też zajęło mi godzinkę.
Też godzinkę, ale później tak smaczne jedzonko.
Ale kochani, o, jest coś przepysznego, ale jak chcecie zobaczyć, jak my ją będziemy podawać, z czym, jak zrobimy, zapraszamy na następne video. Na razie, kochani.
A dzisiaj dziękujemy.
Do następnego.